Cześć, z tej strony Vlad. Tak jak obiecałem, jesteśmy w Glasgow. Za mną jest autobus PESA. Zobaczymy, co się tam dzieje. Na razie jestem tutaj sam. No i trochę tutaj Konami zawaliło, bo tak naprawdę nie było nigdzie informacji o tym. E, sytuacja wygląda tak, że niestety nie ma nikogo, e, żadnego dewelopera, żeby porozmawiać o tej grze, ale możemy wejść i nakręcić w środku, zobaczyć, co jest. O godzinie trzeciej trzydzieści jest e, turniej i do wygrania są rękawice bramkarskie e, z podpisem e, McGregora, bramkarza Glasgow Rangers. Także myślę, że jednak zostanę tutaj trochę dłużej. No i zaraz tam wejdziemy i zobaczymy, co się dzieje. Impreza odbywała się sześć kilometrów od centrum Glasgow i niestety było to w czasie derbów pomiędzy Glasgow Rangers i Celticiem, co też nie pomogło w przyciągnięciu ludzi. Tak samo zabrakło reklamy w prasie, w telewizji czy w mediach społecznościowych. Niestety prowadzący event też okazało się, że nie grają na co dzień w PESA. Hi guys!
You alright?
Hello!
Hello.
Tutaj mamy chłopaków, co się tym zajmują. Zobaczcie, są stanowiska. Jedno, drugie. Tutaj jest trzecie, czwarte. No i tutaj jest elegancka kanapa. You gonna play, you gonna play a game with me?
Uh, yeah, go for it, yeah.
Yeah? <laughs> Okej. <laughs> Telewizorki sześćdziesiąt cali. Także myślę, że spoko. A tutaj takie siedzenie, siedzenie do grania.
Oh no, these are funny. Yeah, yeah. <laughs>
Zobaczę, może się uda. Same stanowiska do grania były bardzo fajne, wygodne, no ale niestety brakowało graczy. czterdzieści dwie osoby w ciągu sześciu godzin to nie jest zbyt dobry wynik, a nie sądzę, żeby w czasie, jak ja opuściłem miejsce, pojawiło się więcej osób i przez to zobaczcie, jak mało osób wzięło udział w turnieju. Dobra, to zaczynamy turniej. Jest czterech uczestników. Ja, Louis, what's your name?
Lewis.
Dylan? Iwan. So jest czterech na, z nas.
Doing a vlog.
Do wygrania są rękawice e, pana McGregora.
Okay, so the prize of these goalie gloves signed by the Rangers goalkeeper. You've got the new ones that were just debuted today,
Yeah.
signed by him, and you've got the white ones that you used to use. These are these are all three D printed as well. Yeah, Alan McGregor. <laughs> Okay.
Both, both.
Both of these have been signed, yeah. So you've got the white ones that have been signed, and then these ones as well. We'll do, uh, if you two wanna play each other, and then you two wanna play each other.
Yeah, okay.
Yeah.
Best of luck, buddy.
I don't know if you two wanna swap places though.
Yeah.
Yes.
Uh, cool. Yeah.
Dobra, to gramy finał. Zobaczymy, jaki będzie wynik.
No way! <laughs> No i tutaj kolejne są stanowiska, ale nie włączone.
Yeah.
What the hell is that?
five nil down!
What? That, that shouldn't go in.
Thank you.
Well done, Vlad. Deserved win. Can't argue with that.
Dobra, udało się wygrać. Drugi mecz, pięć zero jest. Ale tutaj chłopaki wszyscy grają w FIFA.
Yeah, I can't argue with that.
Nie są graczami PESA, także zwycięstwo tak nie smakuje jak powinno, ale tak tak fajnie się grało. No i tutaj każdy się tak ugadaliśmy, że każdy sobie, każdy sobie weźmie rękawice z tego powodu, że jest nas czterech, a myślę, że chłopaki się tutaj ucieszą, bo tutaj zobaczcie, jest kibic Glasgow Rangers jest. Rękawice są z Glasgow Rangers, wszystko na swoim miejscu. Dobra. So, who, who, who won the tournament?
No. You Someone.
Me, me.
Yeah, yeah, you did.
<laughs> Okej, dobra. To, to by było chyba na tyle jeszcze. Podsumowując, to fajnie wygrać e, jakiś turniej, nawet z fifowcami. Rękawice od McGregora, bardzo fajna pamiątka, ale dlaczego nie było żadnych gadżetów związanych z PES-em? Może gra byłaby dobrym pomysłem jako nagroda. Ocenę tego wydarzenia pozostawiam Wam. Piszcie w komentarzach, jak się to ma na przykład w stosunku do FIFA, jeśli chodzi o takie imprezy. No ja niestety powiem Wam, że no trochę byłem rozczarowany, próbowałem się dobrze bawić, nie było najgorzej, ale też mogło być dużo lepiej. W samą grę niczego nowego się nie dowiedziałem, bo niestety była tylko wersja demonstracyjna. Także wydaje mi się, że to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.